Dna moczanowa. Dna moczanowa to bardzo bolesna choroba stawów. Najczęściej zaczyna się od dużego palca u nogi, później mogą być kostki, kolana, łokcie i inne stawy. Ataki bólu pojawiają się nagle, stawy puchną, są gorące i czerwone. To efekt odkładania się różnych minerałów i kryształków kwasu moczowego. Przeszedłem to sam, leczyłem się jak większość. Lekarze, leki, zalecenia. Efekt? Umiarkowany. Odstawiasz leki, choroba wraca. W końcu postanowiłem działać sam. Postawiłem na oczyszczanie organizmu w naturalny sposób. I z czasem objawy zaczęły znikać, aż całkowicie ustąpiły. Proces przetestowałem na sobie. Przez lata uczyłem się na własnym organizmie. Obserwowałem reakcje, wprowadzałem zmiany krok po kroku. Najważniejsze? Oczyszczanie. Odpowiednia woda, czas, cierpliwość i zrozumienie tego, co dzieje się w środku. Nie stosowałem żadnej diety. Jadłem i jem wszystko, bez żadnego kombinowania. Dieta nie ma tu żadnego znaczenia. Kluczem jest pozbycie się z organizmu czynników powodujących chorobę, a nie eliminacja konkretnych produktów. Cały proces powrotu do zdrowia jest ściśle powiązany z innym filmem na tym kanale, o niebieskich strefach. Cztery wspólne elementy, które tam występują, w 100% pokrywają się z moimi doświadczeniami. I właśnie to działa. Przygotowuję kurs, w którym krok po kroku pokazuję, co dokładnie trzeba zrobić, żeby osiągnąć konkretny cel. Bez leków, bez diety, bez lekarzy. Tylko sprawdzone działania, potwierdzone efektami. Jeśli Cię to interesuje, subskrybuj kanał. Wkrótce więcej informacji. Sprawdź inne filmy na tym kanale. Jeśli masz dnę moczanową, wiedz, że można z tego wyjść. Trzeba tylko zrozumieć, jak to działa.